Drodzy Państwo, dziś Festiwal Polska od Kuchni zawitał do Łowicza. Będzie bardzo tradycyjnie, będzie kolorowo. Ja już się nie mogę doczekać tych pięknych łowickich wzorów, tych pięknych strojów, no i tych wspaniałych pyszności. Chodźcie z nami, festiwal startuje od godziny trzynastej. Zapraszamy na nowy rynek w Łowiczu. Nie może Was zabraknąć.
Panie z dumą prezentowały swoje kreacje. Stoiska ozdobione były cudownym rękodziełem.
I to jest właśnie to, i o to chodzi, to kapitalna sprawa. Mowa to fantastyczna rzecz, fenomenalna, dobrze nam razem jest.
Do konkursu w Łowiczu zgłosiło się bardzo dużo kół, więc było bardzo dużo potraw, no i można było naprawdę solidnie podjeść. Degustacje, konkursy, warsztaty to tylko niektóre atrakcje festiwalu.
Tutaj na tej scenie wystąpi dzisiaj między innymi Maryla Rodowicz, kochani. Będzie się działo, będzie dużo, dużo emocji, bardzo dużo wrażeń. Ja już się nie mogę doczekać, ja co tydzień się nie mogę doczekać nowych artystów i nowych potraw.
Chcemy, by Państwo byli razem z nami, w związku z tym zapraszamy wszystkie koła biorące udział w festiwalu Polska od Kuchni dwa tysiące dwadzieścia trzy właśnie tutaj w województwie łódzkim w Łowiczu. Poprosimy, abyście podeszli do nas pod scenę, bo chcemy oficjalnie rozpocząć.
Zapraszamy zawsze, to jest taką naszą domeną, gdzie się nie pojedzie w regionie, tam są różne dania i warto spróbować, ale w Łowiczu szczególnie e, tradycja gotowania, ale również tradycja folkloru, śpiewu, tańca. Tutaj w Łowiczu wszyscy potrafią świetnie tańczyć, śpiewać i mają taki słuch, że jak jakaś orkiestra przyjdzie, zacznie szypolić, no to szybko się żegnamy z nią.
Trzy, cztery. Brawa, proszę Państwa, tak jest. Członek zarządu województwa łódzkiego Andrzej Górczyński, starosta łowicki Marcin Kosiorek, wicestarosta łowicki Piotr Malczyk i burmistrz Krzysztof Kaliński oficjalnie otworzyli Festiwal Polska od Kuchni dwa tysiące dwadzieścia trzy w Łowiczu, w województwie łódzkim. Bardzo serdecznie dziękujemy.
No i konkurs się rozpoczął, zaczynamy wielkie gotowanie.
Strasznie modne te teraz te budki, fotobudki trzysta sześćdziesiąt. Avon, Avon też także razem z nami i mają stoisko i będą nagrody, proszę Państwa, w konkursach dla misji.
Dziękuję bardzo. Uwaga, leję.
No i robicie łapami. Wyrabiacie bardzo ładnie.
Cześć Basiu, dzień dobry.
Cześć!
Basiu, wyjadasz tak niedzielny obiad?
To jest ten moment, który właśnie jest chyba najlepszy. Można się brudzić.
Można się ubrudzić w końcu. Tu macie wiórki kokosowe, które można też do tych kulek domieszać.
Zapraszamy, oczywiście, wyglądasz pięknie. Powiedz, jak długo działasz w kole?
Wszystkim, czym jestem potrzebna.
Super.
Super, jesteście najlepsi. Festiwal jest najlepiej zorganizowany na świecie.
Dziękujemy bardzo. Czas na ciebie. Kto zdecydował, że bierzesz udział?
Czy mogę z tobą?
Yy, tańczyć? A to za chwilę, bo ja chcę jeszcze pogadać. Bo...
Mamy przepyszny chlebek, swojski chlebek z ziarenkami, pszenny. Mamy przepyszne ciasto drożdżowe. Cudowny smalec rozpływający się w ustach, ogóreczki. Tego smalcu teraz spróbuję. Może być dużo ogóreczek. Może być cały. Ja to akurat ogórki to, to jednak wezmę z tym talerzykiem. Tymczasem jem spaghetti. Mm. Słuchajcie, smaki w Łowiczu to jest w ogóle inny wymiar, nie? Piękna pogoda, cudowna atmosfera, jak zawsze, jak co tydzień. Festiwal Polska od Kuchni. Zapraszamy.
Uśmiech i energia. No muszą być, cała Polska będzie was oglądać. Za tydzień w niedzielę w pytaniu na śniadanie, ok?
Hej, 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 kureczko, pływaj w naszym rosołeczku, a nie jakieś tam robale, bo to się nie mieści w pale.
A, cześć, dzień dobry. E, My tym razem mamy dziada kapuścianego, czyli łazanki z kapustą kiszoną, cebulą, marchwią i kurkami. Dziękuję.
Dziękuję i poproszę.
Co za dziewczyna, ona mi świata mi przypomina. Padnę niż przed nią znów na kolana i będę tulił Marię do rana.
Potańcowałam, idę przechadzać się dalej tutaj przez stoiska w poszukiwaniu naszej komisji. Komisja nie ma łatwo, bo dzisiaj ma mnóstwo dań do spróbowania. Będzie na pewno bardzo trudny wybór. A na scenie trwają już wybory Miss Wdzięku.
Nie znałem się z tej strony.
No i wybory Miss Wdzięku rozstrzygnięte.
Jesteście cudowni, brawa dla was! Brawa! Gratulujemy bardzo serdecznie, dziękujemy.
Festiwal Polska od Kuchni w Łowiczu zakończony. Przechodzimy do części koncertowej. Zaraz zaczynają się koncerty, wystąpią wspaniałe gwiazdy, między innymi Edyta Górniak, Maryla Rodowicz. Co to będzie za wieczór, proszę Państwa? Wszystkiego dobrego.
A nie mówiłam, że była pani Maryla? <laughs> Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.